Witam w piątek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o trzech rzeczach, które mają jeszcze większy wpływ na nasze zdrowie mentalne, większy nawet od diety i od ćwiczeń. Wiemy, że dieta i ćwiczenia są ogromnie, ale to ogromnie ważne. Nie tylko w kontekście naszego zdrowia mentalnego, ale ogólnie całego naszego życia. Ale są jeszcze trzy rzeczy, trzy punkty, bez których nie obejdzie się, jeżeli chcemy kompleksowo dbać o nasze zdrowie mentalne. Co to są za rzeczy? Co to takiego jest? Są oczywiście badania na ten temat i wszystkie filmy, które nagrywam, popieram oczywiście badaniami. A więc te brakujące trzy rzeczy, które są niezbędne, aby nasz umysł, nasz mózg ogólnie funkcjonował dobrze, abyśmy się lepiej czuli, abyśmy te nasze zdrowie mentalne budowali oprócz treningu oraz diety. Numer jeden jest to witamina D. Witamina D ma ogromny wpływ na zdrowie mentalne. Nie jest to żadną tajemnicą. Kiedy przychodzi wiosna, przychodzi lato, znacznie lepiej się czujemy, mamy dostęp do witaminy D. A ta witamina D ze słońca, jak wiemy, jest najbardziej skuteczna, dlatego że witamina D, która jest podawana czy w suplemencie, czy drogą jakby tą chemiczną, tak, bo to nie jest ta prawdziwa witamina D, taka jak ma na przykład słońce, to ona tylko się wchłania w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach. Więc nic nie zastąpi nam słońca. No więc tu jest numer jeden. Oczywiście, jeżeli mamy taką możliwość, to jak najbardziej warto być na słońcu, ale również często wyjeżdżać w miejsca, gdzie to słońce jest. Oczywiście, że mamy taką, taką możliwość. To jest numer jeden. To jest zależne oczywiście od tego, gdzie mieszkamy. Ale teraz rzecz, która, którą możemy sami zrobić, to jest to punkt numer dwa, który ma również ogromny wpływ na nasze zdrowie mentalne. Jest to sen. Sen najważniejsze, abyśmy przede wszystkim przed spaniem używali jak najmniej telefonu, jak najmniej niebieskiego światła. Oczywiście czasami nie jest to łatwe, bo często pracujemy i niestety mamy dostęp do tego światła non-stop. Kiedyś myślano, że wystarczy dwie trzy godziny przed wyłączyć telefon czy telewizor i będziemy lepiej spali. Teraz badania mówią, że to się wszystko zaczyna nawet od połowy dnia, czyli najlepiej już od godziny trzeciej, od godziny drugiej, a nawet od południa zacząć unikać po prostu telefonu. Oczywiście dla niektórych z Was będzie to bardzo trudne. Ja sam często spędzam dużo czasu na telefonie, rozmowy z klientami, czy pisanie wiadomości. Niestety to wszystko wpływa na, na to, że ten, ta, ten poziom melatoniny, czyli hormonu snu, później bardzo ciężko go, on się po prostu uwalnia, dlatego ten sen może być zaburzony. No i oczywiście ważne jest, abyśmy również nie spożywali takich posiłków bardzo sytych, tłustych właśnie przed snem, bo to również zaburza nam jakość snu. Co polecam? To polecam coś, co nam obniży poziom cukru, co nam przyspieszy przede wszystkim spalanie cukru, redukcję cukru, to będzie to oczywiście grapefruit, o czym piszę w mojej książce Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Książka dostępna cały czas na Amazonie w trzech różnych wersjach, wersji e-booka, audiobooka oraz wersji książkowej. Może być również ocet jabłkowy, e, który również powoduje obniżanie tego poziomu cukru. Mogo-, może być to granat, pestki granatu również pomagają, e, zredukować poziom cukru. No oczywiście odpowiednia ilość błonnika również jest bardzo ważna. A więc jest to punkt numer dwa. Warto zadbać o sen. I punkt numer trzy, który wpływa na nasze zdrowie mentalne. Jest to, są to przede wszystkim relacje z ludźmi. Nie możemy, nie możemy dobrze się rozwijać, jeżeli nie mamy dobrych relacji z ludźmi. Przede wszystkim warto o te relacje dbać. Warto budować nowe relacje. Nie tylko te stare, również dbać, bo kiedy się zmieniamy, kiedy wchodzimy na wyższe poziomy, to, pozna-, to przyciągamy do naszego życia in-, inne osoby. Dlatego dobrze mieć te relacje na wysokim poziomie, dbać o relacje z ludźmi. Bo wtedy mamy, dbamy kom-, kompleksowo o nasze zdrowie mentalne, czyli będzie to dieta, będzie to oczywiście trening, będą te relacje z ludźmi, będzie ten sen, no i będzie to oczywiście dbanie właśnie o to, o to, bo to cały wtedy ten cały poziom naszego szczęścia będzie się zmieniał. Będziemy po prostu inaczej się czuli. No i przede wszystkim właśnie ta witamina D. Dostarczanie sobie jak najwięcej tej witaminy D. E, jeśli chodzi o, o dawkowanie, tutaj są różnego rodzaju szkoły. E, świętej pamięci doktor Jaśkowski, który w, niestety w styczniu umarł. On często mówił, aby dawkować witaminę D minimum w około dziesięciu tysięcy jednostek. Oczywiście każdy dobiera, najlepiej robić badania, jeżeli ktoś ma jakieś problemy z witaminą D, czy ma niskie, warto również oczywiście robić regularne właśnie sprawdzanie witaminy D, jaki jest poziom bieżący. Wtedy będziemy wiedzieli, czy mamy deficyt, czy mamy te witaminy wystarczająco dużo w naszej krwi.
No i warto oczywiście się tym zainteresować, tym tematem, dlatego że jak wiemy, zdrowie mentalne jest ogromnie ważne. Bo oczywiście po więcej informacji zapraszam Was na kanał Życie Bez Limitów. Tam również wrzucam różnego rodzaju ciekawostki, filmy z wypraw, z różnych challenge'y, które robię. No i oczywiście zapraszam, jak powiedziałem, na, do mojej książki. Do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Niedługo książka o zdrowiu mentalnym, tam również będzie dużo zawartych informacji. Te informacje, które tu już podałem w dzisiejszym filmie, ale będą również nowe. Jak dbać o zdrowie mentalne? Jak wiemy, jest to ogromnie ważne. No i oczywiście prześlijcie ten film dalej. Do następnego razu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!